Dzień dobry, Tomek Kudera, Polygamia kropka p l. Kiedy dostaję temat pod tytułem dziesięć gier, w które musisz zagrać przed śmiercią, to najpierw sobie myślę, że jestem bardzo młody i jeszcze się nie wybieram na tamten świat, a potem sobie myślę o tych wszystkich wspaniałych grach, w które już grałem i tak myślę sobie, to Heroes of Might and Magic trzy, to Diablo dwa, to yy, jeszcze jakieś te inne fajne gry, albo, albo inaczej, tak? My-, myślę sobie Tetris, Pong, jakieś takie Space Invaders, Super Mario, jakieś takie właśnie, że wiecie, takie kamienie milowe, jakieś takie podstawy zupełne. I potem sobie zaczynam myśleć, że nie, że to jest zupełnie bez sensu, że każdy taki temat, który brzmi dziesięć gier, w które musisz zagrać przed śmiercią, yy, sto gier, których nie możesz przegapić, yy, piętnaście najlepszych gier świata, to, to, to właśnie jest to, tak? To jest plebiscyt piękności. Każdy wymieni dziesięć tytułów, które będą zupełnie losowo dobrane, czy będą dobrane na zasadzie mi się podobało. I, i tak to będzie wyglądać. A nie chcemy robić kolejnego konkursu piękności, chyba, tak mi się wydaje, bo mieliśmy już miliony konkursów piękności i każdy kolejny jest nudny. I każda kolejna wyliczanka jest nudna. A poza tym to jest też takie myślenie pod tytułem to, co najlepsze już było. A ja nie lubię takiego myślenia, bo ja lubię myślenie, które mówi, że to, co najlepsze dopiero będzie. To, co najbardziej lubię w grach wideo i to samo na przykład w muzyce, mm, którą też bardzo się pasjonuję, to jest to, że jedno i drugie jest w stanie mnie zaskoczyć. Jeśli interesujecie się motoryzacją, jeśli interesujecie się filmami albo czymkolwiek innym, to na pewno lubicie być zaskakiwani, bo to jest najfajniejsze. Więc ja sobie myślę, że te dziesięć gier, w które chciałbym zagrać przed śmiercią, to jest dziesięć gier, w które jeszcze nigdy nie grałem, których nie widziałem i których się nawet nie spodziewam. Więc chciałbym, żeby tam była gra, która mnie naprawdę wzruszy i która mnie naprawdę doprowadzi do łez. E, Bliski tego był Heavy Rain, który nie doprowadził mnie do łez, ale doprowadził mnie do fizycznego bólu w tej słynnej scenie, w której, uwaga, spoiler, trzeba sobie odciąć palec. Faktycznie czułem się zdruzgotany i wyłączyłem grę i musiałem iść spać i nie mogłem zasnąć. Ale czekam na grę, która mnie naprawdę doprowadzi do łez i do wzruszeń. E, Czekam na grę, która zaskoczy mnie swoim gatunkiem, kiedy sobie pomyślę, wow, jeszcze nigdy w coś takiego nie grałem. Czekam na jakąś grę, która zaskoczy mnie, mm, zaskoczy mnie światem przedstawionym, bo to wszystko, co teraz widzę, to są rzeczy przewidywalne, światy fantasy, światy science fiction i tak dalej, i tak dalej, a czekam na coś takiego, co, co sprawi, że pomyślę sobie, ło, tego jeszcze nigdy nie widziałem. Miałem coś takiego z książką, właściwie z książkami China Miéville'a, które się dzieją w świecie, um, który się nazywa Bas-Lag, czyli na przykład Dworzec Perdido albo Blizna. Um, Tam faktycznie miałem coś takiego, ej, nigdy tego nie widziałem, więc czekam na grę w takim świecie, która sprawi, że To będzie zupełnie dziwne, tak? Czeka, czekam na grę, która zrobi mi prawdziwy mindfuck, kiedy się taką totalną psychodelę, jak niektóre mm, płyty, których słucham, y, które sprawiają, że, że zdejmuję słuchawki po godzinie i w zasadzie nie wiem, co się stało. Jakieś dziwaczne, noisowo e, dronowe rzeczy, takie, takie totalne, totalne psychodele, które też lubię i, i czekam na grę, która zrobi ze mną coś takiego. Child of Eden chyba coś takiego chciała zrobić, ale ostatecznie było tylko no, taką bardzo retro wizją tego, co mogłoby się dziać po L S D, tak? Ale, ale to była wizja bardzo retro, taka gdzieś z czasów y, Trona, a jakby tak, tak, tak wyobrażaliśmy sobie komputery wtedy. No, to nie był mindfuck, a, a czekam na grę, która taki mindfuck mi zrobi. I pewnie nie wymienię teraz takich dziesięciu aspektów, na które czekam, bo to też jest element, na który czekam, czyli nie jestem w stanie ich wymienić, bo gdybym był w stanie to zrobić, to to też jest element zaskoczenia, że nie mogę tego zrobić. Więc nie jestem w stanie powiedzieć, w jakie dziesięć gier trzeba zagrać przed śmiercią, czy ja chciałbym zagrać przed śmiercią, bo chciałbym, żeby mnie jeszcze życie zaskoczyło i żeby mnie gry wideo też zaskoczyły. Więc z takim optymistycznym akcentem chciałbym was dzisiaj zostawić. Dzięki.